Kilka lat temu Sylvester Stallone zebrał najlepszych i najpopularniejszych aktorów filmów akcji i stworzył Niezniszczalnych. Swoją drogą to czekam na czwartą część. Ja dzisiaj zebrałem takich polskich niezniszczalnych w historii Ligi Mistrzów. Najlepszych z najlepszych, jacy kiedykolwiek zagrali w tych rozgrywkach. Jeżeli mówię rozgrywkach, to mam na myśli Ligę Mistrzów od sezonu 1992-1993, czyli takie rozgrywki, jakie obecnie znamy już po reformie. Kto znalazł się w moim składzie? No już za chwilę zobaczycie. Przed wami polscy niezniszczalni Lipińskiego. Jesteście gotowi? No to możemy zaczynać. W bramce postawiłem na Jerzego Dudka. Wybór nie mógł być inny, przecież to bohater jednego z najlepszych finałów w historii Ligi Mistrzów. Stanął oko w oko z gwiazdami Wielkiego Milanu podczas serii rzutów karnych i zaprezentował legendarny Dudek Dance. Wtedy świat oszalał na punkcie Polaka. Dosłownie. Dobra, przechodzimy do linii obrony. Takiej defensywy, że Jerzy Dudek nie będzie musiał się za wiele napracować. Na lewej stronie w polskiej piłce wiecznie były jakieś problemy z obsadą tej lewej obrony. Ja całe szczęście takiego problemu nie mam i stawiam na Tomasza Rząsę. Zawodnika, który smaku Ligi Mistrzów spróbował w trzech różnych klubach. Szwajcarskim Grasshopper Zurych, holenderskim Feyenoordzie oraz serbskim Partizanie. Łącznie 25 meczów Champions League, w tym wygrana 3-0 z Marsylią czy 1-0 z Newcastle w barwach Feyenoordu albo remis 0-0 z Realem w barwach Partizana. O takie doświadczenie właśnie mi chodzi. Na środku obrony mam taki duet, że ręce same składają się do oklasków. Dwie skały. Pierwsza z nich to Michał Żewłakow, 31 meczów w karierze w Lidze Mistrzów. Wygrywał z Betisem, Lazio czy Werderem. Bezbramkowo remisował z Realem, który miał napad Van Nistelrooy Raul. Jak Żewłakow pokryje, to żaden nie przejdzie. Obok niego stawiam na Terminatora z Monako. No już wiecie, o kogo chodzi. Czyli Kamila Glika. Do tej pory 21 meczów w najważniejszym turnieju klubowym Europy. Wszyscy chyba pamiętamy sezon 2016-2017 i grę Monako. Zatrzymali się dopiero na Juventusie. Kamil Glik był wtedy podstawowym obrońcą. I nie zapominajmy o tym, że nie dość, że broni, to jeszcze potrafi coś strzelić. Na prawej stronie obrony, chyba nikogo nie zdziwię, Łukasz Piszczek, 45 meczów w Lidze Mistrzów, w tym finał w sezonie 2012-2013. Czy muszę coś więcej mówić? Chyba nie.
Defensywa jak bum cyk cyk. Przechodzimy do pomocy. Tutaj to dopiero będzie ciekawie. Lewe skrzydło należy do człowieka z prawdziwym młotkiem w lewej nodze. Jacek Krzynówek. Jakie on posyłał bomby. Niby tylko 7 meczów w Champions League w barwach Bayeru, ale co to były za mecze? Zapakował gole Realowi, Romie i Liverpoolowi. Jak odpalił torpedę, to nie było mocnych. To co walnął Królewskim? O, Casillas pewnie do dzisiaj to pamięta. W środku pomocy mam dwóch zawodników, wojownika i artystę. Wojownik to nie kto inny jak Lewandowski, ale nie Robert, tylko Mariusz. 16 meczów w najważniejszych rozgrywkach klubowych UEFA. Ale powiem tylko tyle. Wygrał z Barceloną w sezonie 2004-2005 2-0 na Ukrainie. I to z Messim, Iniestą, Xavim czy Puyolem w składzie. Co prawda grał wtedy na środku obrony, ale ja ustawiam Lewandowskiego wyżej, na pozycji defensywnego pomocnika, bo przecież właśnie tutaj grał przez dużą część swojej kariery. A kto będzie tym artystą? Człowiek, który jak był w życiowej formie, to nogami wiązał krawaty. Marek Citko. W sezonie 1996-1997 awansował z Widzewem do Ligi Mistrzów. Młody Citko nie czuł żadnego respektu przed dużo bardziej znanymi rywalami. Zapakował gola w meczu z Borussią, a potem powtórzył swój wyczyn w meczu z Atletico. Nieprawdopodobny lob, coś pięknego. Co to był za gol? W kraju zapanowała citkomania. Kto pamięta smak lat 90., ten wie. I tylko szkoda, że z kariery talentu z Białegostoku nie wyszło nic wielkiego. Przenosimy się na prawe skrzydło, które należy do obecnego piłkarza Wisły Kraków, czyli Jakuba Błaszczykowskiego. 24 mecze w Lidze Mistrzów i 3 strzelone gole, wszystkie w barwach BVB. Do tego razem z Piszczkiem finał w sezonie 2012-2013. U mnie po prawej stronie boiska będzie właśnie śmigać ten wielki polski duet z Dortmundu. I teraz przyszedł ten wielki moment, czas na napad w najlepszej jedenastce Polaków w historii Ligi Mistrzów. Zaczniemy od Krzysztofa Warzychy. Panie i panowie, to jest legenda Panathinaikosu. W Lidze Mistrzów Gucio rozegrał 26 meczów i strzelił 8 goli. To czyni go drugim najlepszym polskim strzelcem w tych rozgrywkach za Robertem Lewandowskim. Pokonywał bramkarzy Legii, Ajaxu, Deportivo czy Juventusu. Do dzisiaj w Atenach mają go za polskiego boga. A obok Warzychy ten, o którym już wspomniałem wcześniej. Lewy. 80 meczów w Lidze Mistrzów i 53 strzelone gole. Po prostu wow. To chyba mówi samo za siebie. Zna smak finału, zna smak 4 bramek zapakowanych Realowi. A to przecież jeszcze nie koniec w wykonaniu Lewego. Wszyscy czekamy na więcej.
To byli według mnie najlepsi polscy piłkarze w historii Ligi Mistrzów. I ciekaw jestem, jak daleko ten mój skład doszedłby w rozgrywkach Ligi Mistrzów. Dajcie znać koniecznie w komentarzach. Ja już na dzisiaj dziękuję Wam bardzo. Dzięki za to, że byliście ze mną do końca. Mam nadzieję. Żegna się z Wami niezniszczalny Sucharowicz Lipiński. Widzimy się wkrótce. Bądźcie z kanałem Z boiska do sieci.